Siemano, siemano, witajcie w nowym filmie na kanale. Dzisiaj demontujemy U P S-ika. U P S-ik, U P S-ik, co tu będzie? Płyta, aku po złoty pięćdziesiąt pewnie, bo kiedyś były po dwa, teraz pewnie taniej. Trafo aluminiowe, przewód, no i gniazdeczko, które sobie zostawiam. Znaleziony i miałem tutaj naprawiać, ale kurczę, coś, coś tam włączał się, raz się nie włączał, nie wiem, o co chodzi. Aku trzeba wymienić, więc aku to i tak do wyrzucenia, akurat na złom będziemy jechać, to od razu sobie go wywiozę. Ty może jeszcze gdzieś tam jeden miałem, nie pamiętam. Teraz formator aluminiowy, bo gdzieś tu rysowałem. O, nawet chyba to lakier tak dosłownie sam schodził. Tylko dotknąłem, także jest al-, al-, aluminium. Nie wiem jak, jak on jest zbudowany, czy to jest tylko gruby drut. Prawdopodobnie jest gruby drut tylko, bo to jest transformator ten, nie jest, nie jest dwanaście woltów dwieście dwadzieścia, tylko taki no. Dobra, to ja robię zdjęcie i rozbieram i zrobimy podsumowanie. trzy kilo trzysta waga. Chińskie gówno. Tutaj dwieście dwadzieścia woltów uzwojenie. Na pewno jakby tutaj było od akumulatora wchodził ten prąd na pewno duży i tutaj właśnie wychodziło, tu był punkt główny dwóch uzwojeń na pewno i tutaj na pewno jednym wchodziło napięcie dwieście dwadzieścia i żeby wyszło dwanaście, a tu wchodziło dwanaście te tam z, z, prze, z, przepracowane jakoś i tutaj na pewno na dwa wychodziło te napięcie takie, wiecie, dwieście dwadzieścia woltów, żeby coś tam zrobić. No. Wszystko alu, kurde. I tutaj jeszcze, o tutaj o, leży przekaźników kilka, te czarne. Ale to, to tam, wiecie, już to tam puścimy bokiem, tak powiedzmy. Kilo trzysta stali po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt groszy. Płytka. Płyteczka. Dobra, sto gram, sto i styczniki. osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt, złoty sześćdziesiąt. Kable. Miedź z nich to powinno dać do dwójki. Akumulator trzy złote, czyli pięć złotych łącznie. Piątka i aluminium. I łącznie zarobiłem pięć sześćdziesiąt osiem. No, zawsze coś. sto dwadzieścia pięć gram to, czyli dwieście pięćdziesiąt gram, bo nie liczymy razy trzy, tylko miedź w, ta-, w transformatorach jest mniej więcej dwa razy cięższa i lżejsza. Nie razy trzy, bo wtedy może cieńszy drut. Na miedzi cieńszy drut się daje. No i bloczek aluminiowy. No, pięć osiemdziesiąt. No, zawsze parę złotych. No, dobra, to na tyle. Cześć.